Choć zima ma swoich zwolenników, to wielu z nas woli cieplejsze wiosenne dni. Więcej słońca, śpiew ptaków i budząca się do życia przyroda to lepszy nastrój i większa radość życia. A czy chrzanowianie tęsknią za wiosną? Zapytam już za chwilę. Tęskni pan?
No jasne, no powinno już, jak tak nie zima, nie lato, no to powinna być przynajmniej wiosna albo przedwiośnie piękne.
No za słoneczkiem, za ciepłem. Człowiek już jest w takim wieku, że <laughs> potrzebuje trochę więcej ciepła.
Kto by to nie tęsknił za wiosną, za latem,
A za czym najbardziej?
za piękną pogodą, za piękną, za słońcem, za kwiatami.
Za pracą w ogrodzie, jazdą na rowerze, no i ładną pogodą.
Ale była to zima w tym roku w ogóle.
Zimy nie mieliśmy, a ta zima by się nam przydała. Za śniegiem tęsknimy. Ja i moja szefowa wyglądamy w śniegu, ale ja się pocieszam, bo w sobotę jadę na narty do Białki.
Zimy w tym roku to nie ma. Cały czas jest wiosna, jesień, wiosna, jesień.
Zauważyła pani już jakieś oznaki wiosny?
Po prostu słychać ptaszki rano. Jak się wstaje, to jak się otworzy okno, to tak.
U mnie na działce zakwitły przebiśniegi, już również hiacynty się przebijają. Także widać tę wiosnę.
Mówią, że mamy piękną wiosnę tej zimy.
Ma pan jakieś plany na wiosenne dni?
No jasne, że mam, proszę panią, czekam, wyjdę sobie na działkę, jakieś te pozimowe porządki porobić.
Z planów teraz mam wesele, ale to nie na wiosnę niestety, tylko na jesień. Ale ja myślę, że to zajmie cały rok.
Chcę jechać w Bieszczady, także troszeczkę pochodzić z plecakiem. Jak nogi pozwolą.
A jakieś przygotowania do wiosennych dni?
Jeszcze nie. Jeszcze, to znaczy, jeżeli można powiedzieć, chodzę na zabiegi usprawniające. <laughs> Tak, żeby człowiek mógł trochę pochodzić jeszcze.
Niech mi pani tylko nie mówi, że mam powiedzieć, że ludzie sprzątają, okna myją. Nie, nie. Trzeba odkurzyć altankę, przygotować komplet. <laughs> To jest to.
Jak widać, pomimo pochmurnego dnia, do Chrzanowa wiosna zbliża się wielkimi krokami.